Siemaneczko 320. Dzisiaj będziemy oglądać Gacha Life, znaczy Gacha Club chyba to jest, nie wiem. I po prostu ja będę wam czytać. Cześć! Mam na imię Katilin i mam trzy braci. Pozwólcie, że ich przedstawię. To jest Nick, mój... Co? I jestem... To jest Michał. I jest drugi najstarszy z rodzeństwa. Wszystkie dziewczyny w szkole go lubią. To widać. A to Jack. Mój ulubiony. Jest tak zwanym bad boy. I jest najstarszy z nas wszystkich. Nie przypominam sobie, żebyś miała pozwolenie na nagrywanie mnie. Też tak mówię. Ja też. Mam pozwolenie od kreatorki. Co? Skąd ona wzięła to krzesło? Też bym chciała wiedzieć. Czarna magia. Technika. <laughs> Dzisiejszy dzień. Też mam takie sny. Ej, ja dzisiaj miałam właśnie sen o ciastku XD. Jack. Siostra, wstawaj. W końcu do szkoły idziemy. Dobra. Jaki fajny ten. Muzyka jest fajna. Ja mam cały czas słuchawki. Chcę wam tylko powiedzieć tyle, że jak zawsze nagrywam na komputerze, będę miała słuchawki, znaczy na laptopie, przepraszam, będę miała słuchawki. Boże, jak słuchać ich oddychania. A ten a to jest pewnie ich ojciec. Co ty niby nosisz? XD? O co chodzi? Co ty niby nosisz? Oj, Jack, pozwól nosić siostrze to, co lubi. No dobra, dzięki, brachol. Chodźmy już. Patato. Ale oni mają fajne takie bzium. I już ich są. Sonia! Ej, <laughs> pies mojej sąsiadki się tak nazywa. Boże, gdybyś jeszcze była psem XD. Nie idziesz na lekcję? Tak. A gdzie Nick? Chyba czeka już przed salą. Okej, a okej. W sumie my chyba też już pójdziemy. No to do zobaczenia. W ogóle tutaj widać mnie. Ej, tutaj widać mnie. Wiesz co, chyba... Ulala! Nie, ona powiedziała, że podoba jej się ten laluś. To chodźmy na lekcję. Wiecie, ten blondyn jej brat. Boże. W klasie. Dobra, dzięki. Dobra, dzieciaki, dzisiaj macie nowego w klasie.
Czemu zawsze, jak jest dziewczyna, czyli normalna, wiecie, tak jakby maskotka tego kanału, zawsze jak jest nauczycielem, musi mieć wąsy i czasem okulary i takie oczy. Wejdź! Dobra, czyli tak, wiadomo, że on się sobie zabujają, albo będą się nienawidzić. Przedstaw się. Boże, te litery. Mam na imię Ethan i... Jak to się pisze? Napiszcie, jak się czyta Ethan, bo nadal nie wiem. Będę mówić na siebie... Niebieski, <laughs> bo to tylko zapamiętam. I mam 14 lat, tak jak wy. A skąd ty to wiesz? Dobra, usiądź za dziewczyną w czerwonej bluzie i zaczynamy. Ble, ble, bla. Ej, takie lekcje to ja są fajne. Ble, bla, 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 bla. Hej. Prędzej to on by zagadał do niej, a nie do niej. XD. Hejka, co tam? Oprowadzisz... Szep, czy mogłabyś oprowadzić mnie po szkole? Jasne. Wychodźcie na przerwę. <laughs> Nauczycielka pierwsza XD. Kto dotrwał do tego momentu, pisze hashtag nauczycielka przodem. To co? Chcesz to oprowadzenie czy nie? Ta, jasne, chodźmy. Dobra, czyli się w sobie zabujają. Babeczki. Babeczki. Ona jest za mała, żeby mieć chłopaka. Pójdę poinformować... Aha, nieważne co. <laughs> Przepraszam dziewczyny na sekundę. No co jest? Kathleen ma chyba chłopaka. W innym sensie jest... Tylko boję się, co może jej zrobić. Kiedy do niego... <laughs> Nie wiem, co właśnie... To widzimy się jutro, Ethan. Znaczy niebieski. Pan niebieski. Hej, ty! Co chcecie? Ej, puść. Kolejny wyluzuj, mamy do ciebie. Nie masz się... Co? Inaczej będzie mieć z nami do czynienia. Dobra, zostawię ją, tylko mi już nic nie róbcie. No dobry chłopak. Idź stąd. Nie wiesz, że naprawdę myślał, że coś mu zrobimy. Dobra, wracajmy do domu. Nie wierzę, że już się nie będą spotykać. Ach, jak... Siema, Ethan. Co tam? Skąd mają numery? Muszę ci coś powiedzieć. Zrywam z tobą. O, okej. Okej, śmiało.
Chyba nie możemy się już przyjaźnić. Poczekajcie, to będzie tak. Co? Dlaczego? Dobra, nieważne. Nieważne.